Prawda? Tak myślałem, że pod tamte drzwi, nie? Ale tu w dół musimy sobie zajrzeć, nie? Pierdolę, spierdzielamy stąd. Cześć, witam Państwa bardzo serdecznie i pozdrawiam. My w dzisiejszym odcinku spotykamy się w remake'u Dead Space. Wiem, że niektórzy nie bardzo lubią ogrywać remake'i, ale ja się z tego względu cieszę, że powstał remake tak wspaniałego tytułu, bo niestety ja go w przeszłości nie mogłem ograć. A co jest też bardzo ważne, ten remake posiada pełną lokalizację polską, więc będziemy mogli zobaczyć, jak wyszedł dubbing twórcom tutaj. Oczywiście, jeżeli Państwo dotrwali do tego wywodu, zostawcie suba i łapkę w górę koniecznie. Ja tu jeszcze sobie przejrzę mnogość opcji, a Państwa zapraszam serdecznie do oglądania.
Isaac, to ja. Chciałabym móc z tobą porozmawiać. Przepraszam. Przepraszam za wszystko. Chciałabym móc z kimś porozmawiać. Wszystko to się rozpada. Nie wierzę, że to się dzieje. To dziwne. Taki drobiazg.
To ona? Nicole?
Tak. Nie słyszałem jej od tygodni.
Za 5 minut będziemy na miejscu, a ty wciąż to oglądasz? Chyba za nią tęsknisz.
Pracy na Ishimurze się nie odmawia, ale przez pół roku tylko wideorozmowy jest ciężko. Łatwo powiedzieć coś nie tak.
Nie dziwię ci się. Też wolałabym słuchać dziewczyny niż Hammonda recytującego protokoły.
Ostrzeżony, na czas uzbrojony.
Wciąż to powtarzasz.
No i proszę, czyściutkie wejście. Witamy na Aegis 7.
Czaisz pół roku gapienia się na tę bryłę?
Dla niezależnego górnika to jest raj. Aegis 7 to jedno z najbogatszych znalezisk CC. Poszukiwacze będą ustawieni do końca życia. Gdzie ono jest?
Tam. Potwierdzam kontakt wzrokowy z USG Ishimura.
Cudeńko. Największy planetołamacz w swojej klasie. Wygląda na to, że już zaczęli.
Czemu tam tak ciemno? Powinni mieć światło pozycyjne.
Dobra. Podejdę na odległość wywoławczą. Ktoś musi tam na nas czekać.
Tylko uważaj przy podejściu. Przy chlubie CEC wolę dmuchać na zimne.
Nie ma szans. To dlatego grzebałeś w moich aktach osobowych przed odlotem?
Śledzisz, kto ci przeglądał akta?
Analityk komputerowy ma to we krwi.
Sprawdziłem twoją przeszłość według standardów CEC. Chcesz grać w pierwszej lidze? Przestrzegaj zasad.
<clears throat> Ser, odległość wywoławcza. USG Ishimura, tu zespół naprawczy USG Kellion. W odpowiedzi na waszą prośbę o pomoc. Odezwijcie się. Ishimura, zgłoście się. Odbiór, tu USG Kellion.
Słyszałeś, żeby na takim statku całkiem wysiadła komunikacja?
Nigdy. No już, niech ktoś w końcu odbierze.
Co to jest?
Ich talerz komunikacyjny nie działa. Może padł im przetwornik. Ogarniemy to zdanie z 48 godzin. Max.
Hej, będziecie mieć z Nicole dużo czasu dla siebie.
Tak, mam nadzieję.
Chen, Johnston, wprowadźcie nas.
Dokowanie w automacie. Włączam uprzęże i jazda.
Tracę parowanie.
Łapię uprzęże. Kurwa! Zniosło nas!
To nie.
System naprowadzania nie odpowiada.
Szlak, szlak. Wchodzimy za ostrów. Pakujemy się w kap.
Celuj w ten stabilizator awaryjny. Tam, niebieskie światło. Może nas wyhamuje.
Aktywuj osłony. Trzymajcie się. Wszyscy cali?
Nic mi nie jest.
Przeżyję. Johnston, nic ci nie jest.
Moja kostka. Może złamana.
W mordę. Lepsze to niż złamać kark. Ej, Isaac. Dobry pomysł z tym stabilizatorem.
Na szczęście czytam instrukcję.
Co się kurwa dzieje z ich kontrolą lotów? Ten system sterujący to kaplica.
Dodaj to do listy napraw. Chen, jakie są straty?
Straciliśmy łączność i silnik pomocniczy. Jeden ze stabilizatorów się pali. A rdzeń osobliwości to szmelc. Mogło być gorzej, ale niewiele.
Wezwiemy pomoc. Johnston, zostań na Kellionie. Przyślemy medyka. Pozostali ze mną.
No to w drogę. Komu w trampki, temu w drogę. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że nie będzie trzeba tu wymieniać pampersów.
Odsuńcie.
Cholera, ale lądowanie.
Niezbyt udany początek misji naprawczej.
Karabiny pulsacyjne?
To standardowa procedura. Zarejestrujemy je w poczekalni.
Halo! Gdzie są wszyscy? Musieli słyszeć to lądowanie.
Brawo, szef. Dotarliśmy cali.
Okej, tutaj, drodzy Państwo, mamy dostępne menu misji.
Jeśli stawiasz dzisiaj kolację.
Uspokojenie nerwów, zwłaszcza na koszt CC.
Widzisz kogoś w kontroli lotów?
Nie, nikogo.
Ta to pierwsza i najdłużej działająca jednostka typu planetołamacz, pozostająca w nieustannej służbie od 62 lat.
Przynajmniej nie zniszczyliśmy znaku.
Do dnia dzisiejszego statek ten złamał rekordową liczbę planet, aż 34, i zebrał największą ilość oczyszczonego produktu.
A drodzy Państwo, bo zdaje się, że na
14 milionów.
Zbliżmy się miejsca.
wstępie nie podałem, tytuł sobie ogrywamy na komputerze PC.
Jeśli planujesz
Mam nadzieję, że mój poczciwy, leciwy staruszek da radę. Co widzę, jakieś małe dropy, ale zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Najwyżej sobie obniżymy wymagania, aby Państwo mogli komfortowo oglądać, a ja komfortowo grać.
Isaac, synchronizuj rig.
Isaacu Clarke, witamy na USG Ishimura. Rig zsynchronizowany. Odebrać moduły kinezy i stazy od Jacoba Temple, PO głównego inżyniera. Położenie? Błąd. Pracownika nie znaleziono.
Brak kontaktu z ochroną.
To samo z głównym inżynierem. Co ta ich łączność odwala?
Chciałem powiedzieć, nie mogło tu być, drodzy Państwo, jaśniej, ale jak wchodzimy i tutaj się wszystko rozjaśniło.
Ktoś nawiał w pośpiechu.
Gdzie jest ich ochrona? Gdzie są wszyscy?
Pusto w rejestrach, żadnego grafiku i nie ma zasilania windy.
Na litość boską. To stanowisko ochrony wciąż działa. Isaac, raport uszkodzeń. Mam dość zabawy.
X lokalizator, ale niestety dosyć nam klatkuje ta gra, bym powiedział.
Ktoś jeszcze to czuje?
Co czuję?
Jakby coś zdechło w wentylacji. Fuj.
Może coś zdechło w tej wentylacji. Dajmy się rozkręcić temu tytułowi jednak z tym klatkowaniem, myślę, drodzy Państwo. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.
Usta, ale czemu nie działa?
Isaac, sprawdź stanowisko ochrony.
Ajajaj, świetnie. Pod X-em mamy...
Czy to...
Isaac, czekam na raport uszkodzeń.
Boże, ten smród.
Co masz, Isaac?
Szlak. Nie tylko łączność i system naprowadzania. Połowa Ishimury nawala. Silniki, kadłub, kolejka.
Co mogło tak zniszczyć planetę łamacza?
Dobra, przywróciłam część mocy. Wentylacja ruszyła. Zasilanie windy będzie następne.
Wykryto groźną anomalię. Aktywacja kwarantanny.
Kolejna awaria.
Nie. Te systemy kwarantanny działają.
Chwila. Słyszycie to?
Tak, słyszę.
Hammond?
Spokojnie. Daniels, uruchom te windy.
Chyba ktoś tu z nami jest.
Na górze!
Jezu, co to tam wyleciało? O kurde. Dzień dobry panu, ale wykręceniec z niego.
Prawie. Max, udało się! Ruchy, ruchy!
Ej, no bez przesady, drodzy państwo. Od początku taka zabawa tu z nimi, zaraz nas ktoś drapnie. Cholera, co to było w ogóle, że tu wszyscy na nas wylecieli? No ekstra, ekstra, nie spodziewałem się tego, że go winda przytrzaśnie. Myślałem już, że coś źle zrobiliśmy tutaj. Ale zobaczcie, drodzy państwo, ile krwi na naszym bohaterze. Szczerze, drodzy państwo, ja się boję tu trochę iść. Co my mamy tam lecieć dalej, bez żadnej... Dobra.
Znajdź bezpieczne miejsce, ale czego my tu musimy szukać, drodzy państwo? Okej, tu mamy coś. Kredyty. Stół warsztatowy. Trochę mi się przypomina tutaj Callisto Protocol. Tam też mieliśmy taki stół. Trochę później dostaliśmy broń, ale mieliśmy również walkę wręcz. Dobra, czy teraz będziemy mogli się rozprawić z naszymi wrogami? R przeładuj, okej. Atak wręcz. O! A to o to chodziło, drodzy państwo. Nie możemy przeładować, my tylko 10 naboi, to może tak nie chojraczmy tutaj na początku. Jest jakieś skradanie w ogóle tutaj w tym tytule? Ahoj! Prawda? Tak myślałem, że pod tamte drzwi, nie? Ale tu w dół musimy sobie zajrzeć, nie? Pierdolę, spierdzielamy stąd. Już, kurczę, nie wiem, czy wytrzymam przy tym tytule.
Odebrano wezwanie ochrony.
Nie zginął! Strzeliliśmy skurwielowi prosto między oczy, a ten nie zdechł. Smith musiał odstrzelić mu jebane ręce i nogi! Kurwa, przyślijcie pomoc!
Słuchajcie, ja już wiem, że ten tytuł naprawdę będzie miał lepszy klimat niż Callisto Protocol, drodzy państwo. Zdecydowanie. Skoro już zdążyłem się wystraszyć, pogrywam to późną porą, co prawda, więc państwo w dniu premiery nie zobaczą tego odcinka, ale dzień po już jak najbardziej, tak? Nie no, klatkuje mi. Użyj apteczki F, dobra, ekwipunek. Dobra, tapik. A czy my możemy jeździć po tych? Nie za bardzo. Możemy przełączać się tutaj. Mamy podgląd mapy, misję. Znajdź bezpieczne miejsce. Biegnij, wyślij pomoc.
Isaac! O Boże, Isaac, przeżyłeś!
Ledwo. Są wszędzie. Chen, czy on...
On nie żyje. Nic nie mogłem zrobić. Czym kurwa są te stwory?
Niektóre z tych, które widziałem, nosiły mundury Ishimury.
To załoga? Jak do diabła mogą być załogą? Popatrz na nie.
Trzeba dotrzeć na mostek. Na pokładzie jest 1000 osób. Ktoś musi tam być.
Nie możemy, kolejka jest uszkodzona. Wszystko jest zamknięte z powodu kwarantanny.
Oboje jesteście technikami, więc jak to zrobimy?
Zepsuty wagon kolejki blokuje tunel. Cały system się zatkał, a płytka danych wypalona. Nie zdejmę blokady ani nie wezwę kolejki, póki nie ma zapasu z sektora naprawy. Ale to wszystko jest po stronie Isaaca.
Załatwię to. Sprawdzę, czy te systemy w ogóle mają zasilanie.
A, Isaac.
Tak?
Nicole sobie poradzi. Jest lekarką, tak? Postąpi rozsądnie.
Tak. Tak, tak jak zawsze. Znajdźcie schronienie. Niedługo wrócę.
Okej, tunel kolejki, ale tutaj... A, znajdź płytę danych. Dobra, czyli tam, aby włączyć to urządzenie. Mam nadzieję, że... Stacja zapisu. Na czym to polega? Czy tu możemy zapisy dokonywać gry? Jak najbardziej, drodzy Państwo. Zapiszę to sobie. Wybaczcie, ja tego tytułu nie znam. Gram w niego pierwszy raz. Być może w oryginale również to było tak rozwiązane. Nie, dobra, no to musimy szukać tej płyty. Wymień uszkodzony wagonik. Dobrze, Gero. Ładny począteczek. Gra bez muzyki. Cześć. Nie rzuci się, nie? Taki... Okej. Moduł czego? Łe, ochyda, kurczę, całą jego rękę musiał podnieść. Masakra. Moduł stazy.
Kurczę, ale gorzej jak będziemy musieli stąd zwiewać i sobie otworzyć te drzwi, ustawić nieruchomo, no to może być ciężko, wam powiem. Aha. Czy ja go muszę użyć? Kurczę, czy gra nas aż tak rozpieszcza, że w każdym miejscu mamy zapis? O kurwa. A jakaś latarka? No nieźle się tu z nami bawią, drodzy państwo. Nieźle. Twórcy mają naprawdę poczucie humoru.
Isaac, nie strzelaj tym skurwielom w głowy. To ich nawet nie spowalnia.
Okej. Jedyne wyjście to odrąbać im ręce i nogi.
To je w ogóle zabija? Czy po prostu przestają się ruszać?
Chwytak odłączony. A, tu mamy przeszukiwać teren.
Benson do inżynierskiego. Macie pod ręką moduł stazy? Potrzebujemy go w serwisie kolejki, na już. Chwytak do autowymiany się zepsuł. Na torach stoi uszkodzony wagon. Zgadnijcie, do kogo zadzwonią, gdy zapcha się cała sieć.
Tu Temple, już wysyłam moduł stazy. A co się stało z chwytakiem?
Nie mam pojęcia. Sporo rzeczy się sypie, a ja ciągle coś słyszę. Z bebechów sprzętu, gdzie nikt nie mógłby wejść. Rozumiesz?
Tak.
Okej, czyli takie punkty ładują nam stazę. Drodzy państwo, nie bądźcie źli, kiedy za nie mówię, ale po prostu chodzę tutaj w tym tytule jak na szpilkach. A, drodzy państwo, tak też myślałem, że te skrzynie będzie można rozwalać podobnie jak w Callisto Protocol, więc sobie zbierzmy, co tutaj mamy do zebrania. Który wagonik? Gdzie oni mają ten wagonik w ogóle? Czy widzą państwo tutaj wagonik? I ja szczerze mówiąc nic tutaj nie widzę takiego.
Co ma być tym wagonikiem? Wymień uszkodzony wagonik. Chyba nie bardzo o to chodzi, drodzy państwo. Już pierwsza zagadka, a ja polegam w tym tytule. Nie dość, że mega się boję. Co to nam dało?
Systemy naprawcze włączone. System wymiany uruchomiony. Uwaga! Awaria chwytaka autowymiany. Skontaktuj się z konserwatorem.
Aha, nie mamy stazy, skazy. Doładujemy sobie tu, czemu nie? A czemu od tej strony nie chwyta? Wydaje mi się, drodzy państwo, że ja celuję w tego. Zamontuj chwytak ręcznie. Już, dobra. Czy tu się nam odblokowało przy tym? Cześć!
Chwytak przyłączony.
Mogliśmy go zdeptać. Czy jeszcze go tam trzeba? Jak najbardziej. Ale skąd on się tu wziął, drodzy państwo, w tym momencie? Wymień uszkodzony wagonik, a tego też ręcznie już, dobra. O skąd on tu? Ja nie wiem, czy mi tak samo nie bije serce jak naszemu bohaterowi.
Prawy chwytak odłączony.
Udało ci się wymienić ten wagon?
Chwytak do autowymiany jest rozwalony.
Ni cholerę.
Ale ze stazą sobie poradzę. Muszę wybrać dobry moment.
Świetnie, ale pośpiesz się, dobrze? Tutaj dźwięk się roznosi.
Prawy chwytak odłączony.
Ale ej, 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 drodzy państwo.
Prawy chwytak przyłączony.
Co teraz?
Wymiana uszkodzonego wagonu. Proszę czekać.
Cześć. Nie, drodzy państwo, ja nie wiem, czy ja z państwem dam radę grać w ten tytuł. Nie, docencie to, że ja tutaj jestem w ogóle.
Wymiana wagonu zakończona.
Udało ci się. Ten wagon zapychał całą sieć.
Jedno z głowy. Mówiłaś, że płytka danych jest spalona?
Według wykazu zapasowa płytka leży w sektorze naprawczym. Bez niej kolejka nie ruszy.
Nie, no my mamy, stamtąd te brzydale przychodzą. Ja mam to pełne? Nie, nie mam. Doładujmy sobie tą stazę. Wybaczcie, jeżeli tu się przejęzyczę i będę mówił skaza. Nie, no ich tu będzie zdecydowanie mega dużo. A? I my już apteki nie mamy. Fantastycznie zaczynamy ten tytuł, drodzy państwo. Kurwa, u góry brzydal. Czy ja muszę się nim przejmować? Prawda, że jesteśmy w dobrym punkcie, bezpiecznym punkcie? Cześć! Nie wiem, czy ja za dużo tych naboi nie tracę, drodzy państwo.
Dobra, muszę sprawdzić, upewnić się, czy jesteśmy... Czy idziemy, podążamy w dobrym kierunku. Dobra, byśmy mogli się tam udać. Ale czy w tym momencie, drodzy państwo, ja bym chciał się tam udawać? Nie wiem, nie wiem. Musimy sobie chwilę zrobić chyba przerwy i spróbujemy w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną ta gra duży plus. Potrafimy się tu wystraszyć niesamowicie. Ja chyba wskoczę jednak do marketu po te pampersy. Oczywiście, jeżeli państwo dotrwali ze mną do tego momentu, zostawcie koniecznie suba i łapkę w górę. Cześć, do zobaczenia.